Cześć, ja jestem Kaz, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Alundrę. Już na samym początku, jak widzicie, mam klatki. Mam nadzieję, że jak przeskoczę na następną lokację, ok. Nie jest lepiej, jest ZW. Okej. Coś haczy klatki, nie wiem czemu. Takie popada to trochę ze skrajności w skrajność, bo na początku mi strasznie szybko działało i w ogóle nic się nie dało zrobić. Teraz są tak jakby spadki klatek. Nie wiem czemu. Jak włączę nagrywanie, oczywiście jest normalnie. To momencik jeszcze. Dobra. Zwiększyłem trochę klatki do 60 w czasie nagrywania. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo <clears throat> za szybko działać gra i że nie będzie takich dużych spadków klatek, jak to miało miejsce do tej pory. Okej, jest całkiem nieźle. Chodzi troszeczkę szybciej niż normalnie. Dostaliśmy Iron Fall, to jest coś w stylu maczugi. Tutaj jest właśnie to tak określone, dokładnie jest to z tego co pamiętam korbacz. Tutaj. Tak, Iron Fall to jest poprawnie to jest po prostu na polski korbacz. Chociaż jeszcze z korbaczem to nie ma tak wiele wspólnego, bo korbacz, jak wiemy, kula jest zakończona kolcami. No ale okej, mniejsza z tym. Wyruszamy na pustynię. Tam teraz nas kieruje fabuła gry, ze względu na to, że skąd wiem, przechodziłem tą grę parę razy. Wiem, że w momencie, kiedy dostanie się kulę, można właśnie przebijać takie bloki skalne. Jest to na razie jedyne zastosowanie, no plus ma spory zasięg wzdłuż. Minusem jest to, że można tylko dwa rzędy roślinek ścinać naraz. Co nie wiem w sumie, czy to traktować naprawdę jako minus, ale powiedzmy, że to jest minus. Mieczem można w sumie ścinać, miecz bardziej się nadaje do cięcia wrogów, którzy nas otaczają po prostu. Dobra, wchodzimy tu do sklepu. Nie musimy, ale zaraz wam pokażę, po co tu wchodzimy. W zasadzie po dwie rzeczy. Jedną już teraz nawet będę w stanie kupić. Drugą będę musiał jeszcze trochę uzbierać pieniążków, ale to myślę, że dosyć szybko uzbieramy. Okej. Chcemy kupić zbroję. Tak, to jest zbroja. Dziwnie wygląda. Mnie to kiedyś przypominało, nie wiem czemu, krowie wymiona. Tak trochę to wyglądało, a tak naprawdę to jest po prostu napierśnik.
Czemu zielony, to nie wiem. Tego wam nie wyjaśnię. Okej. I teraz tu nic nie mamy, ale jak wejdziemy drugi raz, będzie możliwość kupienia dużego życia. Będziemy mieli wtedy 15 żyć, ale to zrobimy za moment. Najpierw udamy się na pustynię. W którą stronę się szło? W tą, dobrze. Op. Życie u niego kosztuje 400. Jest to różnica co do tego, co mamy w naszej wiosce, bo w wiosce każą zapłacić aż 500 sztuk złota. Tak, tutaj. Hop. Pierwszym razem, jak tu wszedłem, naprawdę naszukałem się tego przejścia. Tam błądziłem, nie pomyślałem, że jak się zeskoczy, będzie można po prostu przejść dalej szlak. No dobra. To musimy jeszcze raz iść tutaj. Nikt by wtedy nie pomyślał, że dalsza droga po prostu prowadzi w dół. Ja i mój ojciec mieliśmy z tym spory problem. Tak, kocham swojego pada, już troszeczkę się rozpada. Mam nadzieję, że nie sprawi mi kłopotów później, bo na późniejszych etapach są naprawdę ciężkie skoki, które się wykonuje na styk. Dobra. Uff. Teraz nie mogę spaść. Hop, hop. Okej, jesteśmy. Tu mamy pieniążory. Niestety to jeszcze będzie za mało, żeby wykupić tamto życie. Jak nie teraz, to wrócimy się po prostu w późniejszym etapie gry. Na ten moment damy radę z taką ilością żyć. I jeden z gorszych skoków. Tu jeszcze... A, tu się zeskakiwało. Skoczyć czy nie? Tam jest panacea. Panacea to jest takie jakby dodatkowe życie. W razie gdybyśmy umarli, to po prostu ona nas wskrzesza bez żadnego ale. Można oczywiście ją też normalnie użyć, ale po co, jeżeli jeszcze będziemy mogli na przykład walczyć na jednym kwadraciku życia. Marnotrawstwo. Dobra, i jesteśmy na pustyni. Na razie mamy problem z poruszaniem się ze względu na brak buciorów. Ale nie buty będą ważniejsze. Nie, tu nie, tu nie. Najpierw mamy się udać Pomyślmy tu. Tu dochodzą oczywiście dwa nowe typy potworów. Jedne to są ogry, a drugie gąsienice. Gąsienice są bardzo łatwymi przeciwnikami. Nie potrzeba w zasadzie nic, żeby je... Tam był herb. O, szlak. Nie potrzeba w zasadzie nic, żeby je pokonać. Czy nie przejdę? Tam nie przejdę? Nie. I znowu dookoła. Nawet z podstawowego miecza wystarczą dwa uderzenia w gąsienicę, żeby ją zabić. Mogę to szybko udowodnić, żeby nie było, że kłamię. O, nie dwa, to trzy w takim razie. Tak. Dwa z korbacza. To tak naprawdę nie jest dużo, zaraz będą dużo mocniejsi przeciwnicy. Weźmiemy... O, jeszcze lepiej, Gilded Falcon, no minąłbym go w jeszcze głupszy sposób. Dobra, tu już mamy kamień, po którym poruszamy się normalnie. Nie poruszamy się jeszcze tylko normalnie po piachu, ale moment, kiedy zaczniemy się normalnie poruszać, to już będzie niedługo. Dobra. Tam specjalnie jest dany kamień, w razie czego gdyby ktoś spadł, żeby nie było tak, że musi włączać od nowa grę. Dobra. Przeskakujemy, hop. I tylko po to tu przeszliśmy. Nie dostalibyśmy się do antycznej świątyni, jak dobrze pamiętam, bo tak się chyba nazywała lokacja, do której właśnie zmierzamy, bez Sandcape'a. Fajnego przedmiotu, bo później jest druga odmiana. Tak samo przydatna. Szlak ten star, dobra. Już wam pokazuję jej działanie. Po prostu zakopujemy się w piasku i możemy przechodzić przez takie małe otworki w murze. Na przykład tu mamy po lewej stronie jeden taki. A na końcu tamtej drogi będzie kolejny Gilded Falcon. Na razie niepotrzebny, bo jeszcze nie mam informacji na temat z pewnego sklepu. Na temat tego sklepu zdążymy się dowiedzieć jeszcze trochę później. No i ruszamy. Odcinki będę robił tak mniej więcej do dojścia, od teraz do dojścia do najbliższego save'a, przynajmniej te najbliższe, ze względu na to, że niedługo wyjeżdżam, a nie mam czasu tak nagrywać. Zresztą te plansze nie są takie długie. Okej, tam było... Dlaczego nie poszedłem? Tam można było skręcić w każdą stronę. Sęk w tym byłby największym problemem byłoby to, że Okej. Że jak skręcimy w każdą inną stronę, to po prostu się cofamy. I tutaj tak samo, poszlibyśmy w nie tam, gdzie trzeba i byśmy skręcili źle. Ok. To są te jedne z trudniejszych skoków. Dobra, szybko poszło. I tu też tylko w dół. No i zatrzymana burza piaskowa. Jak widzimy, świecą się takie kryształki. To jest po prostu przejście do antycznej świątyni, wejście. Shrine to chyba było coś w stylu właśnie świątyni. I mamy trupa. Jeszcze nie możemy oczywiście wykorzystać go, żeby zejść w dół. Mamy do wykonania zadania. Jedno się robi tutaj. To są po prostu małe zagadki. Po przejściu dalej będą dużo cięższe. Mechanizm aktywowany i co się dzieje? No właśnie. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie musieli sobie utorować drogi. Odblokować spod potworów. O, okej. I ostatni. Dobra. Tu była oczywiście wcześniej krata, dlatego musieliśmy pokonać potwory i przemieszczamy się teraz na lewą stronę. Chyba tu były zagadki, których naprawdę nie cierpię. Dobra. Uleczyliśmy się. Błąd graficzny mały. Zdarzają się oczywiście. Okej, teraz... Dobra. Hop. Hop. Nie pamiętam, co to było. Herb. W miarę łatwy do zdobycia, warto było. Jeżeli nie miałem pełnego zapasu. Tu coś jest. Później będzie podobne miejsce, tylko że naprawdę będzie wymagające troszeczkę szczęścia. Nie wiem, nie pamiętam na jakiej zasadzie działało tamto miejsce. Tu odblokowaliśmy sobie kratę i ruszamy do góry. Okej. Nowi przeciwnicy zombie. Bardzo wytrzymali. To jest ich zaletą. Naprawdę. Op. Jak widzimy, tu mamy, to są zagadki takie dosyć łatwiejsze. Tu na ziemi mamy znaki, po których będziemy zaraz się poruszać. Tylko musimy ściągnąć najpierw te. Nie ustawiłem od razu poprzednich na właściwych miejscach, bo jak widzimy, nie możemy ich podnieść później. Tak więc blokujemy sobie możliwość korzystania z tamtych Z tamtych dwóch znaków i nie zdobylibyśmy dwóch ostatnich, które są potrzebne do uaktywnienia jednej, o właśnie, jednej windy. Dobra. Teraz mamy takie posągi. One leczą, one były już w krypcie, przynajmniej jeden. Odblokowują przejście w jakiejś tam lokacji do innej. Czyli przymus w odblokowaniu. Tu nie pamiętam, co odblokowaliśmy. Chyba prawe drzwi, znaczy drzwi po prawej stronie tu. Tak, tak. One były wcześniej zamknięte. Teraz możemy się tu przedostać i ruszyć do skrzyni od razu. Dosyć łatwo się tu przechodzi, bo idąc po murku działka nie są w stanie nas trafić. Plus oczywiście to nie jest jedyne miejsce, które odblokowaliśmy tamtym, bo gdybyśmy nie odpalili tego, nie otworzylibyśmy sobie przejścia do bossa tej lokacji. Takie posągi są trzy. Jeden jest w centralnej świątyni, w której aktualnie się znajdujemy. Kolejne dwa będą we wschodnim i zachodnim skrzydle. Tak więc... Och. Spierdzieliłem, dobra. Błąd naprawiony. Okej. I teraz wyruszamy na piętro, gdzie będziemy się przemieszczać pomiędzy właśnie wschodnią i zachodnią świątynią, a w międzyczasie ja po prostu zapiszę grę i zobaczymy się, usłyszymy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Alundra. Do usłyszenia, cześć.